Pokój i dobro. Nazywam się ojciec Ulryk i dzisiaj w naszej wspólnocie parafialnej obchodzimy niedzielę odpustową ku czci naszego patrona, świętego Antoniego. Stąd też Ewangelia, nad którą się dzisiaj pochylimy, jest właśnie zaczerpnięta z tej uroczystości. Jest to Ewangelia według świętego Marka, szesnasty rozdział, wersety piętnaście dwadzieścia, dla tych, którzy chcą bezpośrednio sięgnąć do tego słowa. Jest to fragment, gdzie Pan Jezus wstępuje do nieba i swoim uczniom mówi ten ostatni nakaz misyjny. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszystkiemu stworze-, wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy, będzie zbawiony, kto nie uwierzy, będzie potępiony. I dalej dodaje, tym, którzy uwierzą, takie znaki będą towarzyszyć, że będą uzdrawiać chorych, będą mogli stąpać po wężach, zatrute im nie będzie szkodziło. I zestawiając tą Ewangelię w kontekście naszego dzisiejszego patrona, świętego Antoniego, który jest nazywany Bożym Cudotwórcą, widzimy, że po przeszło tysiąc dwieście latach te słowa Chrystusa dalej są aktualne. Ci, którzy wierzą w imię Jezusa, potrafią dokonywać cuda. Święty Antoni, cudotwórca Boży, niejednokrotnie dokonał w imię Chrystusa spektakularnego cudu. W responsorium o naszym świętym śpiewamy, że chorzy, zło, chorzy zdrowo z łoża wstają, z rąk i nóg pojmanych okowy spadają, umarli powstają. Że to wszystko działo się za przyczyną naszego świętego. I należałoby się dzisiaj zastanowić, gdzie są te cuda dzisiaj? Czy my tak naprawdę wierzymy? Bo Jezus zapowia- zapewnia nas, że tym, którzy uwierzą, takie znaki towarzyszyć będą. A my ich dzisiaj nie widzimy. Jaka jest ta nasza wiara? Czy ta nasza wiara jest faktycznie prawdziwa, czy tylko powierzchniowa? Czy faktycznie wierzę całym sercem Chrystusowi w to, że On jest Panem, że On jest Zbawicielem? Czy tylko zatrzymałem się na tej prostej wiarze dziecięcej, jest Pan Bóg i to mi wystarczy? Zadanie na dzisiaj pogłębiać, rozwijać tą swoją wiarę. To nie jest proste i nie ma jednego recepty, jednej recepty, jak to zrobić. Każdy musi szukać swojej własnej drogi. Każdy ma swój sposób dążenia do tej świętości, do tej zażyłości i relacji z Chrystusem.
Szukajmy, nie bójmy się szukać tego, co i nam pozwoli te wielkie rzeczy czynić, jakie Chrystus zapowiedział, a jakie święty Antoni działał w trakcie swojego ziemskiego życia. Wszystkiego dobrego. Niech święty Antoni Wam wyprasza wszelkie potrzebne łaski i szczęść Boże.